Cześć, witam Was z tej strony Mateusz Balcerek. Bardzo się cieszę, że mamy okazję się spotkać w ten nieprzyjemny poniedziałkowy jesienny wieczór i mamy nadzieję, że dzisiaj oceniamy Deweloperów T V umili Wam czas. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, ponieważ dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat i bardzo ciekawego gościa. Porozmawiamy trochę o lokalach komunalnych, o lokalach społecznych, ale też o deweloperce. No i będzie stricte to miejsce, w którym się specjalizujemy, czyli stolica Polski, Warszawa. Moim dzisiejszym gościem jest pani doktor Justyna Orchowska, wykładowczyni Uniwersytetu Warszawskiego, Ruch Społeczny Miasto jest Nasze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dziękujemy za przyjęcie zaproszenia do programu, dlatego że wiemy, że ruch Miasto jest Nasze zabiera bardzo często głos właśnie w tematach mieszkalnictwa. Zacznijmy od takiego punktu zapalnego, który wywołał no, na Twitterze bardzo duże zamieszanie. Pani napisała na ten temat felieton, a mianowicie o planach budowy osiedla komunalnego, bloków komunalnych na Kępie Zawadowskiej. Temat w zasadzie pewnie przeszedłby po cichu przez media, gdyby nie to, że lokalni mieszkańcy zaczęli protestować, czego nie rozumiem, ale powiem też pani, że nie rozumiem, dlaczego lokale komunalne, które są bardzo często budowane dla osób, które no, muszą korzystać z tej miejskiej infrastruktury, ze szpitali, z komunikacji publicznej, są budowane w takim miejscu, które jest komunikacyjnie, można powiedzieć, no, wymarłe.
Ja jakoś starałam się zrozumieć i e, też patrząc na pobudki, które przytaczali mieszkańcy, e, wydaje się, że jednak ich działanie nie było tak zupełnie nieracjonalne, ponieważ e, głównym argumentem, o którym oni mówili, e, były powody przeprowadzki Kępę Zawadowską i do Zawad. I tutaj e, wybrzmiało, przynajmniej w tym artykule, z którym miałam okazję się zapoznać w Gazecie Stołecznej, to, że kupując nieruchomość właśnie w tym miejscu, oddaloną od, w cudzysłowie, cywilizacji, od centrum Warszawy, właśnie mieszkańcy poszukiwali spokoju, izolacji, takiego wolniejszego tempa życia.
Mhm.
Natomiast budowa coraz większej liczby nieruchomości, no tutaj jak, w jakiś sposób może temu zagrozić. Zawady, Kępa Zawadowska mogą być widziane trochę jako takie, takie podmiejskie sfery, gdzie mieszkańcy się przeprowadzają. Tak jak mamy trend suburbanizacji, to tutaj oni się powoływali właśnie na to.
Ale chyba był taki klasistowski argument, że to jest luksusowe miejsce i tego rodzaju zabudowania mogą e, ograniczyć prestiż, obniżyć prestiż.
Tego, co ja zrozumiałam, raczej argument był ekonomiczny, czyli że mieszkańcy tutaj obawiają się, że tego typu zabudowa wpłynie negatywnie na wartość ich nieruchomości, więc w tym sensie no, pojawiają się tutaj takie wątpliwości, no i Później, jak się zagłębi ten temat, to okazuje się, że to nie jest żadne wielkie osiedle, tylko e, bodajże trzy bloki, niskie bloki, z, tak, z dwudziest, dwupiętrowe budynki, domy z kilkoma mieszkaniami, więc niewątpliwie ten argument ścierania się różnych um, osób o różnym statusie zawodowo-społecznym wchodzi w grę, to tutaj bez dwóch zdań, więc faktycznie nie dziwię się, że tej bulwersacji, dlaczego oni protestują.
Mhm. A no właśnie. I bloki to też za duże słowo, miałem powiedzieć, że tutaj jednak... No tak, jest to, jest to, jest to ciekawy na pewno e, przypadek i takie zauważyłem spory między prywatnym a tym, co może być komunalne w Warszawie e, często wybrzmiewają, ale spójrzmy może szerzej w takim razie na tą sprawę. Czy pani zdaniem budowa właśnie tego typu inwestycji w takim miejscu, które faktycznie jest no, głębokim przedmieściem, głębokimi przedmieściami stolicy, to dobry pomysł?
To budzi moje bardzo e, duże zastrzeżenia. W ogóle może ja jeszcze wspomnę o tym, że w swoim doktoracie zajmowałam się Zawadami i Kępą Zawadowską, dlatego też pozwoliłam sobie napisać o tym felieton.
Mhm.
I moim tematem było to, jak właśnie ludzie funkcjonują w takich obszarach, gdzie nie ma dostatecznie dobrej siatki usług publicznych. Tutaj mam na myśli, zajmowałam się szkołami i ochroną zdrowia. I jak spojrzymy na tą mapę Warszawy, sieć szkół, sieć usług, no to na Zawadach, Kępie Zawadowskiej ich po prostu nie ma.
Mhm.
Trzeba do nich dojeżdżać i no najczęściej jednak samochodem, ponieważ jak już tutaj padło, no, autobusem bywa po prostu bardzo ciężko i on też rzadko przyjeżdża.
Mhm. To chyba nie jest tylko problem Zawad, bo też nie chciałbym, wie pani, żebyśmy się skupiali na Wilanowie, ponieważ też nie tak dawno miałem przyjemność gościć panią wiceprzewodniczącą Miasta jest Nasze i też dużo rozmawialiśmy o Wilanowie, ale chyba to jest problem innych przedmieści, prawda? Też dalekiej Białołęki na przykład, że jednak ta, chwalimy ten transport publiczny w Warszawie, ale on jest no, do dzielnic ościennych maks dobry.
Tak, jak najbardziej. To nawet nie tylko kwestia y, transportu publicznego, tylko zastanówmy się, czy na przykład w jakiej odległości od miejsca zamieszkania powinna być szkoła.
Mhm.
Jeżeli budują się bloki, a budują się tak samo na Białołęce i na przedmieściach, no to wiadomo, że najczęściej wprowadzają się tam młodzi ludzie, którzy w perspektywie paru lat pewnie będą mieć dzieci, więc trzeba tę szkołę zbudować.
Mhm.
Tymczasem one nie powstają i tutaj raczej rządzi, mam wrażenie, miastem taka logika gaszenia pożarów, że buduje się szkołę, buduje się inwestycje dopiero kiedy już jest naprawdę źle, kiedy są protesty, kiedy już ten brak jest bardzo doskwierający i później ta szkoła jest przepełniona, na sale lekcyjne są przerabiane świetlice, więc moim zdaniem budowa osiedla komunalnego, nad którym no, miasto decyduje o tej budowie, to już nie jest deweloper prywatny, to jeszcze można jakoś powiedzieć, że tutaj trzeba dogonić tą prywatną deweloperkę, a tutaj to miasto decyduje, no to jednak tą sieć szkół, sieć usług publicznych powinno uwzględniać, więc w tym, pod tym względem Nie rozumiem, czym ta decyzja jest podyktowana.
Mhm. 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 Jedna rzecz mnie zaciekawiła. Powiedziała Pani, że na pewno do takiego osiedla by się wprowadziły rodziny z dziećmi. Czy to nie jest trochę tak, że jednak do tego rodzaju osiedli wprowadzają się osoby najbardziej potrzebujące, na przykład emeryci, renciści, jednak samotne na przykład matki? No bo z tego co wiemy, miasto Warszawa nie zapełnia zbyt dużą ilość lokali komunalnych i z tego co rozmawiałem z osobą, która specjalizuje się w tej tematyce, jeżeli takie miejsca powstają, to właśnie tak jak pani powiedziała, jest takie gaszenie pożarów, że już, już niech zamieszkają tam takie osoby, którym na przykład grozi bezdomność.
Nie, nie, ja tutaj miałam na myśli, jak się rozbudowują osiedla jak Białołęka, to raczej te prywatne inwestycje, które dopiero co powstają i tam się wprowadzają najczęściej, bardzo często, no nie najczęściej, ale też młodsi ludzie, więc generalnie jak patrzymy na urbanizację Warszawy, te rozrastające się tereny, one się coraz bardziej rozrastają, a mamy jakieś możliwości przewidywania, że właśnie tam będzie potrzebna ta infrastruktura, nawet jeśli jest to inwestycja prywatna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale faktycznie w przypadku inwestycji komunalnej ten profil mieszkańca jest nieco inny.
Mhm. Czy w kontekście tych budów komunalnych miasto się wywiązuje ze swojego zadania? Ja wiem, że bardzo państwo za to krytykowaliście prezydenta Trzaskowskiego, że tych mieszkań jest po prostu za mało.
Zdecydowanie, nawet jak popatrzymy na nasz zasób, on y, cały czas maleje i w porównaniu do lat dziewięćdziesiątych dzisiejszy zasób to jest połowa y, tego, co było wtedy, więc bez dwóch zdań tego brakuje.
Mhm. Mhm.
Możemy myśleć o różnych modelach tego, jak nowe mieszkania komunalne, nowe nieruchomości mogą powstawać. Może być to osiedle, ale mogą to być mieszkania też w obrębie powstających bloków, czy też wykorzystane.
Albo ziemia za mieszkanie, właśnie wykorzystanie potencjału prywatnego deweloperów.
Tak. Tak.
Teraz od razu przyszła mi do głowy chyba najgorętsza kwestia, jeżeli mówimy ostatnio o, o tym mieszkalnictwie publicznym, mianowicie pustostanów. Ja wiem, że też zabrała Pani publicznie kilkakrotnie głos na ten temat. I tak się zastanawiam, no, mamy budować faktycznie nowe mieszkania, a może remontujmy te, które stoją puste? Czy, czy, czy wie Pani, jaki to jest mniej więcej zasób w dyspozycji miasta stołecznego Warszawy?
Niedawno były dostępne dane G U S dotyczące całej Polski, a jeżeli chodzi o Warszawę, to pod koniec ubiegłego roku były to prawie trzy tysiące pustych mieszkań.
Mhm.
dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa dokładnie. Tutaj właśnie argumentem było, że bardzo duże zasoby finansowe są potrzebne na remont tych nieruchomości, ponieważ tylko część z nich nadaje się do zamieszkania od tak, wiele trzeba by włożyć nakładów, żeby je po prostu dostosować do przyjęcia nowych mieszkańców.
Mhm. Mhm.
No ale jak sobie popatrzymy, czy summa summarum nie łatwiej byłoby wyremontować te nieruchomości, tutaj zadaję pytanie, niż budować zupełnie nowe?
Ja odpowiem, myślę, że by było łatwiej, bo też się zajmujemy <laughs> stricte budowlanką, tylko myślę, że problemem są też pewne bariery urzędnicze, prawda? Część tych nieruchomości, domyślam się, że myślimy o Pradze Północ, no to tam pewnie jest kwestia też rewitalizacji zabytków, prawda, czy czegoś takiego. Myślę, że jest to Dość problematyczna kwestia, no ale powtórzę to, co już mówiłem parokrotnie w tym programie, zachęcamy polityków, żeby się wzięli do roboty w tym momencie, a nie mówili, że się nie da.
Zachęcam do zrobienia takiej mini-sondy, ponieważ sama mieszkam w bloku, na samej mojej klatce są dwa puste mieszkania, z czego wiem, że jedno jest zasobem miejskim.
Mhm.
Ono po prostu stoi puste, niewyremontowane.
Mhm.
I jak zaczęłam robić taką mini-sondę na własne, własne potrzeby, nie żadne badania socjologiczne, ale pytałam znajomych, to wielu z nich, których mieszka w starszych blokach, kamienicach, też ma po prostu takie puste mieszkania, więc domyślam się, że nie jest to coś bardzo, bardzo rzadkiego.
Mhm.
I to niekoniecznie na Pradze Północ, bo zdarzają się różne przypadki, kiedy właściciel na przykład umiera bez spadkobiercy.
Tak, tak, oczywiście. To jest taki, Praga Północ to jest taki najsmutniejszy przykład, bo tam jest chociażby problem z tymi lokalami komunalnymi bez toalet, prawda? Ja sam, co prawda, mieszkam na Pradze Południe, ale jak, jak słyszę, jak też opisujemy, co, co, co tam się dzieje, jak politycy i urzędnicy są nieskuteczni, to, to po prostu może się człowiek zdenerwować.
Tak.
No i pewnie takim dużym plusem też korzystania z tych zasobów, co już posiadamy, to jest kwestia tego, że po prostu dogęszczamy zaludnienie Warszawy, które, które jest stosunkowo niskie porównuj- na kilometr kwadratowy porównując do, do Europy Zachodniej, a nie, a nie rozlewamy tego miasta. To jest też dla Państwa, jak rozumiem, istotne.
No i też pomyślałabym o takim kolejnym czynniku. Mamy przykład bardzo niechlubnego osiedla, które istniało, już na szczęście nie istnieje, czyli Dudziarska, gdzie skoncentrowane zostały w zupełnie odseparowanym od świata miejscu osoby właśnie takie najczęściej potrzebujące pomocy w mieszkaniach komunalnych.
Mhm.
I jak widać, to, to, to zupełnie się nie sprawdziło, więc być może zamiast dążyć do jakiejś takiej segregacji, właśnie bardziej ta różnorodność jest tutaj pożądana i przy tym właśnie pustostany zupełnie by mogły ją zapewnić.
Mhm. E, to też dotknęła Pani ciekawego wątku, różnorodność. Ja słyszałem coś ostatnio ze swoich źródeł, których tutaj nie mogę ujawnić, że podobno jedna z dzielnic ma mieszkania, ale ludzie nie są do końca zainteresowani korzystaniem z, mieszka- z lokali komunalnych, bo u nas jest jeszcze takie, taka zła percepcja społeczna, prawda, określenia, że coś jest komunalne, lokal komunalny. Jak na przykład ktoś mówi, no słuchaj, ja mieszkam w lokalu komunalnym, ojej, a, a coś się stało, prawda, to tak bardzo często wygląda. Mam wrażenie, że, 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 że też to jest jakby istotne, że my nie jesteśmy przyzwyczajeni jednak do takiego modelu, o którym pani mówi.
Był projekt, niestety nie wiem na jakim on jest etapie, stworzenia osiedla społecznego w Warszawie i tam e, zamysłem było, to miało powstać bodajże e, w okolicach Góry, Górczewskiej.
Mhm.
Zamysłem było, żeby była bardzo mieszana własność mieszkań, czyli byłyby zarówno mieszkania dostępne rynkowo, po cenie rynkowej, ale też na przykład takie o moderowanym czynszu, czyli dostępne dla takich osób, Które jeszcze nie łapią się w te widełki mieszkania komunalnego, ale, w, ale nie zarabiają dostatecznie dużo, by móc sobie pozwolić na zakup po cenie rynkowej, które, jak wiemy, są czasami bardzo, bardzo, bardzo wysokie.
Mhm. A nawet wynajem, który też jest bardzo drogi.
Więc tak, czy, czy nawet.
A jak ten projekt miał wyglądać? To publicz-, prywatny deweloper miał się...
Nie, to miał być właśnie projekt miejski.
Mhm.
Niestety nie wiem, na jakim on jest etapie, to należałoby zweryfikować.
Mhm.
I tutaj właśnie eksperymentalnie takie osiedle miało powstać, tak aby właśnie łączyć mieszkańców o bardzo różnorodnych cechach i dać możliwość zamieszkania bardzo różnym osobom, też spełniając podstawowe funkcje i zapewniając dostęp do usług publicznych.
To na koniec, bo jednak nasz kanał to oceniamy deweloperów, więc troszeczkę o tym prywatnym rynku mieszkaniowym musimy też porozmawiać. Już wspomnieliśmy, że jest bardzo trudna sytuacja, jeżeli chodzi o zakup mieszkania, ale też o wynajem. Jak pani widzi publicznie rolę deweloperów? Czy traktujemy ich jako firmę, a państwo i poszczególne samorządy powinny w swojej gestii po prostu coś budować, czy remontować pustostany, czy jeszcze kwestia tych lokali usługowych, które można przerobić. Jeszcze tego nie mówiliśmy. Czy jednak uważa Pani, że deweloperzy powinni być przez państwo jakoś przymuszeni do większej partycypacji, powiedzmy, w tym społecznym tworzeniu mieszkań?
No tutaj przymuszenie to już budzi jakieś negatywne konotacje, ale myślę, że to jest lekcja, którą jeszcze w naszym kraju y, mamy do odrobienia, bo jak patrzymy na przykłady Francji, Holandii czy ogólnie państw zachodnich, bardzo często jest y, to, że część y, mieszkań, część y, nieruchomości, która powstaje, musi zostać przekazana na cele właśnie też na, mają być tam stworzone mieszkania komunalne w deweloperskich budynkach.
No tak. <laughs> Mhm.
Tutaj oczywiście jest też dyskusja, na ile to rozwiązanie działa, ale są przykłady, że to, to się sprawdza i funkcjonuje. Takie rozwiązanie jest chociażby w Paryżu, gdzie jakiś czas temu wybudowany został bardzo ekskluzywny dom handlowy z częścią przeznaczoną również na nieruchomości.
Mhm.
I się okazało, że tam też również zostaną oddane mieszkania, czy już zostały mieszkania komunalne, więc jednak jakoś to działa i są państwa, które wprowadzają taką progresywną politykę nastawioną na wyrównywanie nierówności w mieście, zmniejszanie segregacji przestrzennej, więc myślę jednak, że się da i powinniśmy się zastanowić nad tym, jakie, jak możemy to regulować.
Mhm. Przedstawię kontrargument do tego, co pani powiedziała. To jest tak, że deweloperzy sobie, prawda, budują, to jest rynek prywatny, ale z drugiej strony mamy polskie państwo i polskie samorządy, które w zasadzie w kwestii budownictwa no, nie, nie zrobiły po dziewięćdziesiątym roku absolutnie nic, a wręcz się zwijają, to co już pani powiedziała. I czy to nie jest troszeczkę tak, że my przede wszystkim, jeżeli chcemy niższych cen, zwłaszcza teraz, kiedy przyjechało do nas dwa miliony uchodźców z Ukrainy, powinniśmy po prostu robić wszystko, żeby ta podaż mieszkań była większa, a nie zastanawiać się, jak tutaj deweloperzy mogą podzielić się tymi budowanymi mieszkaniami.
No to jeszcze bym może wróciła na chwilę do tych pustostanów, bo mówiliśmy o mm, pustostanach publicznych, ale jest też gro mieszkań, które stoją puste, które są kupione w celach inwestycyjnych i um, tak samo mieszkania, jak wiemy, stały się obiektem inwestycji.
No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj mówię, myślę też o zjawiskach flippingu, więc na początku może skupiłabym się na tym, jak te negatywne zjawiska zniwelować, co może też sprawiło, że więcej mieszkań byłoby na rynku dostępnych dla osób, które poszukują mieszkania na zakup.
To jest bardzo ciekawe, bo akurat mieliśmy niedawno program z panią adwokat i bardzo dużo tych mieszkań, gdzie na przykład ktoś kupuje dla syna czy, czy, czy dla córki, kiedy, kiedy jest taką zamożną osobą, stoi pusta, dlatego że ludzie po prostu boją się wynajmować teraz, bo mamy z powodu tego, co się dzieje w polskich sądach, mamy absolutną obstrukcję, jeżeli chodzi o, o, o eksmisję i zdaje się bez uregulowania pewnych kwestii między najemcą a wynajmem, tak zresztą jak to jest na zachodzie, my się do przodu nie poruszymy.
Mhm.
Na przykład ja zauważyłem, że sytuacja, w której właściciel mieszkania w Polsce prosi o zaświadczenie o niekaralności lub o zaświadczeniu o zatrudnieniu, się spotyka z wielkim oburzeniem części takich zwłaszcza lewicowych działaczy społecznych, a przy na zachodzie to jest zupełna norma, prawda? Tam właściciel mieszkania dostaje informacje o zarobkach, o, o dzieciach, o, o niekaralności, więc może tu też jest pole do pewnych regulacji po prostu, żeby, żeby ucywilizować ten rynek najmu, który jest ciągle no, dziki moim zdaniem.
No to prawda, we wspomnianym Paryżu, no to z tego co wiem, to są castingi w ogóle całościowe, żeby móc wynająć e, mieszkanie, no ale...
Tak, tak. No to bardzo źle brzmi, prawda, ale jeżeli mamy y, parę starszych osób, a, a powiedzmy młode małżeństwo z piątką piesków, to, to wiadomo, że jednak ludzie tak zachowawczo pewnie woleliby tej parze staruszków wynająć, prawda, żeby tutaj nie, nie, nie było jakichś strat czy coś takiego.
No ale z drugiej strony chciałam też może y, wspomnieć o takich rozwiązaniach, które funkcjonują chociażby w Rotterdamie, niedawno to zostało wprowadzone, że przez jakiś czas mieszkanie może stać puste, lecz później musi ono zostać wynajęte lub jakoś muszą tam w nim zamieszkiwać po prostu ludzie, jest taki, taki obowiązek.
Mhm.
Więc.
To prawda. Z tego co wiem, to jeszcze wszystko wymaga głębszej analizy, bo na przykład bardzo duża liczba tych pustostanów są po prostu ruiny, które się nadają tylko do tak naprawdę wyburzenia, bo są już wręcz niebezpieczne. Dobrze, pani doktor, to już tak na koniec naszej rozmowy. Jakie są może trzy główne postulaty albo pani, albo pani organizacji na poprawę sytuacji mieszkaniowej w Warszawie?
Oczywiście idea podatku katastralnego jest mi chyba, nie skłamię, jeśli powiem, że całej organizacji bardzo bliska.
Mhm.
Tutaj pojawiały się też pomysły polityczne czegoś, co brzmiało danina od pustostanów. To też może być jakimś rozwiązaniem, więc przede wszystkim to i zwiększanie zasobu komunalnego, nie wyprzedawanie go. Takim ważnym postulatem może być też zmiana standardu metrażu, ponieważ jeszcze o tym nie wspomniałam, że część Mieszkań stoi pusta, ponieważ są za duże, ponieważ obecnie ten standard przez długi czas było to bodajże sześć metrów kwadratowych na osobę. Teraz to jest już siedem w przypadku większych gospodarstw domowych, więc jak są większe mieszkania, po prostu nikt się tam nie wprowadza, bo te standardy nie są spełnione, więc może pod tym względem należałoby być bardziej elastycznym i to ułatwiłoby też dostęp do mieszkań, do mieszkalnictwa.
Mhm. Myślę, że podatek katastralny to jest też temat, o którym moglibyśmy w ogóle nagrać kolejny odcinek Rozmowy Tygodnia, dlatego że też rozmawiałem z panem doktorem Czerniakiem. Wizji możliwości wprowadzenia tego podatku jest bardzo wiele. To nie jest tak po prostu, że dajemy jeden procent od nieruchomości, prawda, i, i koniec. Ale no cóż, myślę, że na koniec naszej rozmowy życzymy naszym widzom, żeby na pewno znaleźli swoje wymarzone mieszkanie bez względu na ich status życiowy i majątkowy. Bardzo pani doktor dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli chcielibyście coś ad vocem przekazać mi albo pani doktor, to też oczywiście serdecznie zachęcamy Was do merytorycznego komentowania tego materiału. A widzimy się już za tydzień w poniedziałek. Do zobaczenia.